Trzy, dwa, jeden, akcja!
Hej, jestem Ada z klasy 8D.
Hej, jestem Jeremi, też z klasy 8D. Lubimy ponieważ
Lubię czytać książki, rozwijają kreatywność,
poprawiają ortografię, otwierają umysł
i są fajne.
3, 2, 1, akcja!
Cześć, jestem Piotrek z klasy 8B.
Cześć, ja jestem Ola z tej samej klasy.
Wręcz uwielbiamy czytać. Moją ulubioną książką na przykład są Zwiadowcy autora Johna Flanagana.
A moją ulubioną książką jest Teraz i na zawsze, nie pamiętam autora.
3, 2, 1, akcja!
Wiecie, dlaczego warto czytać książki? Ponieważ rozwijają one naszą wyobraźnię i doskonalą nasze kreatywne myślenie. Ponadto umilają nam czas wolny i umożliwiają nam czytanie tego, na co mamy ochotę. No bo w końcu, jeżeli lubię magię, to czytam fantazję. Jeżeli lubię jakichś na przykład artystów, dziennikarzy, czytam ich biografię. Chcemy się dowiedzieć o faktach dotyczących na przykład jakiejś wojny, czytamy książkę dokumentalną. Dzięki książkom mamy wybór. Możemy uciec od rzeczywistości i zaszyć się w najgłębszych zakamarkach fikcyjnego świata. Pokazują nam one rzeczy, których nie widzieliśmy, sytuacje, o których nie mieliśmy pojęcia i emocje, których nigdy nie czuliśmy. Widzimy emocje autora i jego opinię na dany temat. Możemy dowiadywać się nowych rzeczy, które mogą zmienić nasz pogląd na świat. Podsumowując, one zwyczajnie pokazują nam niesamowicie niewielki fragment bezkresnego świata.